140 milionów złotych będzie kosztowała budowa komunalnej elektrociepłowni w Krośnie. Stawiane są już 22-metrowe żelbetowe słupy będące podstawą głównej konstrukcji obiektu. Nowa instalacja pozwoli spalać rocznie 22 tysiące odpadów nie nadających się do recyklingu. Będzie z nich powstawało ciepło i prąd dla mieszkańców Krosna.
To ważna inwestycja dla południowej części Podkarpacia. Pozwoli bowiem zamknąć pełen cykl zagospodarowania odpadów pochodzących z terenu 28 gmin. Będzie uzupełnieniem wybudowanych wcześniej instalacji mechanicznego sortowania odpadów oraz ich biologicznego przetwarzania. Śmiecie, które nie nadają się do recyklingu, będzie można wykorzystać do wytwarzania energii.
Pozostałości po sortowaniu musimy przekazywać do odległych instalacji i drogich instalacji. I tak naprawdę to są wysokie koszty, więc tutaj przekazanie tych pozostałości i wykorzystanie ich do produkcji energii elektrycznej i cieplnej lokalnie, no z całą pewnością nam ustabilizuje cały system gospodarki odpadami. No i myślę, że też koszty tego systemu.
Trwa budowa bloku energetycznego, który będzie opalany odpadami. Gotowe są już konstrukcje żelbetowe hali wyładunkowo-magazynowej oraz hali, w której będzie piec.
Po stronie konstrukcji, czyli po stronie tej stricte budowlanej, jesteśmy już mocno zaawansowani, zresztą jak widać. Pierwsze elementy technologii z początkiem sierpnia będą do nas przyjeżdżały.
Wykonawcą jest polsko-francuskie konsorcjum firm. Wartość inwestycji to 140 milionów złotych.
Kontraktacja wszystkich elementów, mówimy tutaj o generatorze, o kotle, o tych kwestiach technologicznych, to już jest grubo ponad 90% i tak naprawdę no, można powiedzieć, że te elementy, one są już w drodze do naszej instalacji, a budowa jest na etapie przygotowania do instalacji.
Nowy blok energetyczny ma być oddany do użytku we wrześniu przyszłego roku. Będzie spalał rocznie 22 tysiące ton odpadów i dostarczał 6,5 MW ciepła do krośnieńskich mieszkań oraz 1,6 MW energii elektrycznej, która będzie wykorzystywana w obiektach komunalnych.